Cześć, witajcie w kolejnym wideo. Jak widzicie za mną działam przy Nissanie, a mianowicie w końcu robię rollbara do Nissana. Już zacząłem. Zrobiłem ten główny pałąk. Mam wygięty, wziąłem to do kolegi, który ma giętarkę. U niego to ogarnąłem. Później u siebie zrobiłem już te zastrzały. No i pierwsze co, nie nagrywałem tego, ale te śrubki, które są tutaj, o, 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 tam, te trzy. Wcześniej miałem wkręcone kilka lat i musiałem je niestety naspawywać tutaj nakrętki, bo wszystkie łebki się urwały, jak chciałem je odkręcić, ale udało mi się to zrobić. Pożyczyłem od kolegi spawarkę. Dobrze mieć kolegów, którzy mają spawarki migomaty, bo ja mam w sumie spawarkę elektrodową, ale to nie dało rady. Po prostu nie umiem tak dobrze spawać spawarką elektrodową, więc migomatem wychodzi mi lepiej. Dlatego tak, został mi jeszcze tylko jeden pałąk, ten skos tutaj, odtąd dotąd. No i potem będę musiał wyjąć całą, cały ten rollbar i go pospawać dookoła, bo na razie pospawałem tak tylko połowicznie, można powiedzieć. No i będę musiał go całego też pomalować. Mam tutaj już rurę ostatnią, która przychodzi na skos, także za chwilę zabiorę się za to, żeby to ładnie wymierzyć i dociąć. No i potem wymontuję, obspawam do końca. Powiem wam, że trochę się smachałem, ale tak, ten skośny pałąk dociąłem. No i żeby wyjąć rollbara, musiałem niestety wyciągnąć fotel od kierowcy. No i dlatego się zmachałem, bo musiałem sam to wyjmować teraz ten rollbar, ale dałem radę. Nie ma tego złego. Będę musiał tylko kilka miejsc zrobić zaprawki, bo przerysowałem delikatnie tymi blaszkami. Także tak, połapane mam. Muszę tylko teraz pospawać to do końca. No i rollbar będzie gotowy. No i później jeszcze wymyślić, jaki kolor dać finalnie. Czy czarny, tak jak całe wnętrze, czy pomalować w jakiś żarówiasty kolor. To jeszcze się zastanowię. Ok, czyli rollbar gotowy. Teraz muszę go tylko zmatowić. Kupiłem już farby, kolor. I powiem wam tak. Podkład biały. No i ogólnie chciałem rollbar dać na czarno, jak wszystko mam czarne w środku w Nissanie. Ale spróbuję czegoś szalonego. Nie wiem, czy kamera oddaje to. Fluorescencyjny, pomarańczowy. Także zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. A czemu ten fluorescencyjny pomarańczowy? No dałem się namówić, bo moja dziewczyna stwierdziła, że pomarańczowy będzie fajnie wyglądał. Jeżeli mi się nie spodoba, no to najwyżej zawsze mogę przemalować z powrotem na czarno.
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.
Znalazłem takie dwa fajne koziołki, także przygotowałem sobie stojaczek. Muszę tylko jeszcze odtłuścić całą powierzchnię, no i będę malował. Zrobię to na kilka cienkich warstw, także na razie mam pierwszą warstwę. Druga już będzie, myślę, lepiej pokryta. To planuję zrobić chyba trzy warstwy, ale zobaczę, jak to wyjdzie po trzech razach. Jeżeli będzie trzeba jeszcze raz, to pomaluję czwarty raz. Puszka czterysta mililitrów. Starałem się malować bardziej rollbara niż powietrze. No, starczyła mi na trzy warstwy. Teoretycznie mógłbym jeszcze jedną warstwę pomalować, no ale cóż, zabrakło farby, no to teraz będę po wyschnięciu tego podkładu będę malował już na docelowy kolor, a jeżeli mi zabraknie, no to na szczęście jutro mamy niedzielę, niedzielę handlową, także będę mógł podjechać do Castoramy i kupić jeszcze jedną tą puszkę farby, no ale mam nadzieję, że ta jedna puszka wystarczy, ale to jeszcze zobaczę. Poczekam jeszcze piętnaście minut, aż y, trochę przeschnie i później nie wiem, czy będę jeszcze dzisiaj malował, czy już jutro. Ok, mamy następny dzień. Wczoraj pomalowałem jeszcze jedną puszką podkładu, także jest cała biała. E, cały rollbar jest biały. Przematowiłem przed chwilą tą włókniną taką fajną. O, tą włókniną ścierną. No i teraz muszę tylko pomalować w kolor docelowy. A jeszcze tylko odtłuszczę. Oczywiście jak przematowiłem, to został pył. Zobaczę, ile warstw będzie potrzeba, żeby pokryło mi ładnie całość, żeby nic nie przebijało. Mam nadzieję, że jedna puszka starczy, ale jak nie, w razie co kupiłem drugą. Pierwsza warstwa pomalowana. Nie zwracajcie uwagi, że są przebłyski białego. Druga warstwa, jak przyjdzie, to już będzie dużo lepiej.
Teraz tylko poczekam piętnaście minut. No i daję drugą warstwę. Druga warstwa i w sumie pierwsza puszka farby poszła. Teraz poczekam znowu dziesięć piętnaście minut, żeby to przeschło. Już wygląda lepiej. Myślę, że jeszcze jedna, dwie warstwy. No i już jakaś mucha czy robak chce się przykleić. Najlepiej. Proszę odejść. No, żeby się nie przykleił mi tutaj. Potem będzie jeździł ze mną w samochodzie. Poczekam dziesięć piętnaście minut i kolejne dwie warstwy i myślę, że powinno być ok. Nie widzę, jak to wygląda na ekranie kamery tutaj, ale na żywo nie jest źle. Są ki-, jest kilka miejsc takich, że jest, trochę się błyszczy, ale to przed chwilą psiknąłem tak trochę grubiej. Więc tak, poczekam teraz, aż wys-, aż wyschnie. No i pewnie jutro będę montował. Dzisiaj odczekam, jest podobno jedna doba, żeby całkowite wyschnięcie było. A dzisiaj jeszcze muszę pomalować śruby mocujące na czarno. Wszystko czarne, klatka pomarańczowa, znaczy rollbar pomarańczowy. Jeżeli mi się z-, nie, nie będzie podobał albo mi się znudzi, to machnę po prostu na czarno, tak jak reszta wnętrza i tyle. Ale na razie będzie się odznaczał, jest pomarańczowy. Także sytuacja wygląda tak, że wziąłem i pomalowałem trochę sobie we wnętrzu. Miałem kilka takich miejsc, że jak przymierzałem ten rollbar, to przetarłem blachę i farbę. Także pomalowałem jeszcze raz na czarno. Trochę w bagażniku też psiknąłem. No i teraz muszę wziąć tego rollbara i wsadzić go do samochodu, zamocować pasy, włożyć fotele. No i misja rollbar w Nissanie będzie gotowa, będzie zakończona. Dobrze, mamy już kolejny dzień, ale wszystko w Nissanie złożone. Widzicie jeszcze, jak Nissan chwilę postoi na dworzu, co się dzieje. O, jeszcze deszcz padał, także tak. No siedziałem tutaj w środku, więc trochę się pobrudziło. Także będę musiał to jeszcze przeczyścić, ale tak, rollbar jest zamocowany. Śrubki pomalowane na czarno, żeby tak się nie rzucało. Przez czarno, pomarańczowo, srebrno i w ogóle cała paleta kolorów. Pasy zamocowałem i na razie zrobiłem tak na trytki, nie muszę wymyślić jakiś sposób, żeby tutaj przymocować, żeby tak nie wisiały. Ale rollbar gotowy. No wyróżnia się w samochodzie. Nie powiem, że nie. Ale na moje wygląda bardzo fajnie, tak kontrastowo. Także tak jak mówiłem, jest główny pałąk, zastrzały do tylnych nadkoli, no i jeden pałąk skośny. Tutaj jeszcze troszkę miejsca przy suficie jest, tyle że prawie się da rękę włożyć, więc myślę, że będzie ok. I to by było tyle na dzisiaj. Następne wideo to podejrzewam, że będzie już wyprawa Nissanem do Warszawy na Youngtimer Warsaw na spota. Także widzimy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia, cześć.